Cześć wszystkim! Z tej strony Łukasz Szczęsny z BALUMA BIKE. Czy nikt z Was nie marzył nigdy o śmigle karbonowym z przodu? No, myślę, że przeważająca większość o tym zawsze marzyła i zawsze marzy. Ale czy nasze wyobrażenia i nasze marzenia są tak zgodne z rzeczywistością? Chodzi mi o to, że mamy wyobrażenie, że w ogóle śmigło karbonowe z przodu to da nam plus sto do szybkości i w ogóle rower będzie super fajnie jeździł, śmigał, a prawda jest może trochę inna. I w tym odcinku dzisiaj o tym. Na wstępie, nie żebym był przeciwny karbonowi czy śmigłom karbonowym, czy czemukolwiek z karbonu. Po prostu chcę jasno rzucić na stół fakty, a co z tym zrobicie, jest to już waszą sprawą. Na początku zacznijmy może od wagi. Na załączonym filmiku widzicie śmigło marki Encore, pięcioramienne. O wytrzymałości może ze względu na ilość ramion może powiemy później, ale skupmy się na wadze. I takie śmigło pięcioramienne waży około tysiąc pięćset gram, gdzie mm, przy kole szprychowym waga takiego koła ważyłaby około e, tysiąc gram. Czyli mielibyśmy zaoszczędzone pięćset gram przy kole szprychowym. Oczywiście tak, wielu z Was powie, ale są śmigła trzyramienne i one ważą dziewięćset gram i wtedy jeszcze zyskujemy sto gram. Okej, zgadzam się, ale przechodząc na wstępie do następnego punktu, cena. Ceny śmigieł e, trzyramiennych zaczynają się od czterech tysięcy w górę do nieskończoności. Na marzenia, no to warto wydawać pieniądze i tak dalej. Ale pomyśl sobie logicznie. E, czy jeśli nie bierzesz udziału e, w zawodach, gdzie no, jeździsz na przykład na czas lub występujesz na zawodach torowych i tak dalej, głównie mi chodzi, jeździsz po płaskich powierzchniach. E, to oczywiście na takim śmigle trzyramiennym Dość dużo zyskasz, tak? Czasu przy większej odległości i to jest uzasadnione, można powiedzieć, ekonomicznie. Ale jeśli używasz mm, śmigła karbonowego wyłącznie w celach rekreacyjnych, by to ładnie wyglądało, to nie ma to żadnego przełożenia na e, osiągi. Oczywiście one będą jakoś tam minimalnie większe, ale musisz brać pod uwagę, że to śmigło z przodu będzie wyłącznie dla lansu, dla szpanu i tak dalej. Nic ci nie da mm, więcej, jeśli chodzi o osiągi. Oczywiście osoby, które jeżdżą na śmigle, też powiedzą, że taki odgłos telepania tego śmigła, takie odczucie śmigła, pewnie ci, którzy jeszcze wiedzą, o czym mówię, jest bezcenne. Tak, zgadzam się. A wielu to osób, wiele osób to lubi. Ja należę do tego, ale czasami no myślę, czy takie duże pieniądze są warte, by tam te śmigło fajnie tak się telepało podczas jazdy. Odpowiedzcie, myślę sobie, sami na to pytanie. Następnie przejdźmy do tematu rzeka, a to jest właśnie wytrzymałość śmigieł karbonowych. I tutaj z wielu z Was powie, a karbon bardzo dobrze amortyzuje wstrząsy. Zgadzam się, ale koła karbonowe plecione normalnie z piastą. E, śmigła karbonowe mm, oczywiście pochłaniają wstrząsy, ale ze względu na swoją budowę śmigłową nie ma co amortyzować takich wstrząsów. I w przypadku mm, mocniejszego uderzenia takie koło karbonowe e, nie będzie tak, że ten wstrząs amortyzuje szprycha i piasta i najwyżej nam się lekko skrzywi obręcz lub e, coś tam się rozciągnie, naciągnie, ale mamy w tym wypadku pęknięty karbon i takie koło jest, można powiedzieć, do wyrzucenia. Często właśnie jak się czyta taką instrukcję producenta, to daje on tylko gwarancję do stu kilogramów masy jeźdźca do takiego koła karbonowego. Ale Żeby było fajniej, to nie liczcie tej masy jeźdźca jako takiej normalnej i możecie sobie jeździć gdzie chcecie i co, cokolwiek robić z tym kołem karbonowym. E, bierzcie pod uwagę, że przy wjeździe na krawężniki e, taki chwilowy nacisk na takie śmigło karbonowe jest o wiele, wiele większy. Więc jeżdżąc takim kołem karbonowym, e, które wiemy, że kosztuje też swoje pieniądze, e, często jesteśmy zakładnikami własnego roweru. To znaczy, ja może nie jestem dobrym przykładem, bo jestem bardzo lekki, ważę sześćdziesiąt kilogramów i nawet gdybym podjeżdżał na krawężniki, nie zwracając na nie szczególną uwagę, to myślę, bym e, nie skrzywił takiego koła, ale osoby o większej wadze za każdym razem podjeżdżając na krawężnik muszą zwracać ale to szczególną uwagę e, na podniesienie e, kierownicy, lekkie pociągnięcie, by ten mm, rower nam po prostu, można powiedzieć, wleciał na ten krawężnik, by te koło karbonowe e, miało jak najmniejszą styczność właśnie z tym krawężnikiem, e, by na nie siła dość duża nie działała. No i znowu, zadajcie sobie pytanie. Wygląd wyglądem, fajnie pojeździć takim rowerem po płaskim terenie, po jakiejś dróżce rowerowej, e, ale jeżeli na przykład mieszkacie w mieście, gdzie nie ma takich ścieżek, jest dużo bruku, jakichś innych krawężników, to w tym momencie stajecie się zakładnikami własnego roweru i często mm, kosztów z nimi poniesionym, bo tak jak wcześniej mówiłem, jak już coś zepsujecie w tym kole, to często jest to nie do naprawy. Idąc dalej, karbon jest dość specyficznym materiałem. Jest bardzo lekki, też dość fajnie amortyzuje wstrząsy, ale to jest tylko, bym powiedział, bójda producentów. Ponieważ yy, karbon z czasem traci swoje właściwości, staje się jakby bardzo kruchy i bardzo podatny na pęknięcia, przeciążenia. Nie mówię tu może o roku, o dwóch, ale pięć dziesięć lat. I zadajcie sobie pytanie, jeśli chcecie sobie się pobawić śmigłem, jak najbardziej rok, dwa, ale jeśli myślicie o rowerze w kategorii długoterminowej, to nie łudźcie się, że na przykład kupicie sobie koło karbonowe i będziecie nim jeździć sobie dziesięć piętnaście lat, choć może w tym momencie i przy tak dużym użytkowaniu roweru przez niektóre osoby, no to jest wręcz niemożliwością.
Ale y, takie koło karbonowe y, prawie nie podlega serwisowi. Oprócz tutaj wymiany łożysk, no nie da się lekko wyprostować koła, yy, wymienić szprychy, naciągnąć nypli, e, więc koło jest drogie, jest dużo warte i póki fajnie jeździ, e, jest nowe, jest fajne, ok, i nic mu się nie stanie. Warto wtedy takie koło sprzedać, e, ponieważ ono z roku na rok będzie traciło możliwości, e, swoje właściwości, a w pewnym momencie dojdzie do takiego czasu, stanu mm, tego koła, że wystarczy chwila nieuwagi, takie śmigło Wam pęka i to, co było warte, nie wiem, dwa, trzy tysiące, takie śmigło, może więcej, no idzie do kosza po prostu. Karbon pęka. Podsumowując, nie myślcie o mnie źle, lubię jeździć czasami na śmigle karbonowym, ale z uwagi na swoją wagę i na to, że e, często zamieniam sobie części rowerowe, często coś zmieniam w swoim rowerze, może nie jestem adekwatnym przykładem. Ale e, ten filmik potraktujcie sobie jako poradnik i właśnie zadawajcie sobie takie pytania, jakie w filmiku, czy na pewno mm, cena jest odpowiednia, czy na pewno może nie za dużo ważę, czy na pewno tutaj właśnie kwestia wyglądu jest w sumie dla mnie najważniejsza i reszta się nie liczy. Odpowiedzcie sobie na pytanie i sami zadecydujcie. Ja teraz dziękuję Wam za uwagę. Jeśli Wam się podoba, subskrybujcie kanał guzikiem na dole, łapka w górę, będę bardzo wdzięczny. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!